Szanowni Państwo, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Drodzy mieszkańcy, drodzy goście, przywracamy dzisiaj w Rawiczu pamięć żołnierzy niezłomnych. O zabranie głosu poproszę burmistrza gminy Rawicz, pana Grzegorza Kubika.
Szanowny Panie Prezydencie, szanowni goście, drodzy mieszkańcy. Równo 88 lat temu na tym rawickim rynku w maju 1929 roku gościliśmy ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Ignacego Mościckiego. Dziś historia się powtarza. W tym samym miejscu przyjmujemy obecnego prezydenta Rzeczypospolitej, pana Andrzeja Dudę. Chciałbym zwrócić się do wszystkich, którzy tu dziś jesteście z nami i podziękować, że możemy być razem. Dziękuję panu prezydentowi i jego służbom. Dziękuję bardzo panu ministrowi Janowi Dziedziczakowi za pomoc w przygotowaniu tej wizyty. Dziękuję panu ministrowi Andrzejowi Derze za wsparcie. Dziękuję za obecność panu wojewodzie Zbigniewowi Hoffmanowi, parlamentarzystom, samorządowcom, ale przede wszystkim dziękuję wam, mieszkańcom ziemi rawickiej, za to, że przybyliście dzisiaj na to spotkanie. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, data dzisiejszej wizyty nie jest przypadkowa. Historia Rawicza nieodłącznie wiąże się z pewnym symbolem, jakim jest zakład karny. To symbol trudnych i jeszcze nie do końca wyjaśnionych powojennych czasów. To symbol rodzinnych dramatów, tajemniczych śmierci i w końcu symbol męki tych, którzy za Polskę oddali życie, którzy ją zyskali, ale jednocześnie ją stracili, dlatego że w tej Polsce zginęli.
Dziś składaliśmy kwiaty pod tablicą upamiętniającą Kazimierza Pużaka. Zmarł w Rawiczu w roku 1950 na skutek obrażeń po zrzuceniu ze schodów, bez opieki medycznej, później potajemnie pochowany. To przykład jednego z wielu, którzy w rawickim więzieniu niesprawiedliwie stracili życie, ale nigdy nie stracili honoru i miłości do Polski. Myślę jednak, że o ile więzienie może stanowić pewien symbol trudnych czasów, to spuścizną naszych przodków są tradycje kadeckie. Rawicz był kuźnią adeptów sztuki wojennej, a Rawicki Korpus Kadetów ukończyło wiele wybitnych postaci. Wspomnieć tu należy chociażby Łukasza Cieplińskiego, Jana Kamińskiego czy Romana Paszkowskiego. To nieliczni z wielu, którzy będąc adeptami Rawickiego Korpusu Kadetów nr 3, byli ostoją polskiej armii, polskiego wojska, którzy tworzyli historię II wojny światowej. Szanowny panie prezydencie, szanowni państwo, ale mówiąc o kuźni talentów, nie w sposób nie wspomnieć o osobie, która dziś dla Rawiczan i myślę, że dla wszystkich Polaków stanowi pewien symbol dumy narodowej i sukcesu sportowego. Wisła ma Adama Małysza, pod zakopiański ząb Kamila Stocha, a Rawicz ma Anitę Włodarczyk. Anita, która reprezentuje nas na świecie i z którą pan prezydent miał możliwość wielokrotnie się spotykać, jest naszą wspaniałą ambasadorką. Ale na horyzoncie za Anitą wyrastają kolejne sławy sportowe, które wychodzą z Rawickiej Kuźni Talentów. Szanowny panie prezydencie, nie mieliśmy okazji, nie mieliśmy czasu, aby mógł pan z bliska przyjrzeć się pięknu ziemi rawickiej, zamieszkałej przez gospodarnych i pracowitych mieszkańców. Ale myślę, że nie jest to pańska ostatnia wizyta w Rawiczu i przy kolejnej będzie pan mógł przyjrzeć się rawickim plantom, które należą do drugich w Polsce, jeśli chodzi o długość, tuż po krakowskich. Krakowskie są lepsze. Poza tym stoimy w miejscu, gdzie z tyłu za panem prezydentem znajduje się kościół pod wezwaniem Andrzeja Boboli, który był zbudowany przez tego samego architekta, który budował Bramę Brandenburską w Berlinie. A miejsce, w którym jesteśmy, jest centrum starego, zabytkowego miasta Rawicza, które zostało zbudowane na planie szachownicy.
I wielkim zaszczytem byłoby dla mnie, gdybyśmy mogli obaj stanąć na rawickich plantach przed pomnikiem Jana Pawła II, którego imieniem nazwaliśmy te planty. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, ten dzień bez wątpienia przejdzie do historii. Historii, którą tworzymy naszą obecnością, którą wypełniają emocje związane z tym dniem. Kończąc, powiem tak. Pewna refleksja. Tam, gdzie jest prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, tam jest jej stolica. Dzisiaj przez te kilka godzin stolicą jest Rawicz. W imieniu mieszkańców ziemi rawickiej serdecznie dziękuję, panie prezydencie, za przybycie i za zaszczycenie nas swoją obecnością. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dziś wieczorem w naszym Domu Kultury odbędzie się premiera spektaklu poetyckiego. Spektaklu niezwykłego, bo opartego na wierszach i piosenkach więziennych. Już dzisiaj, specjalnie teraz właśnie dla Państwa i przed Państwem zapowiedź tegoż spektaklu. W piosence Kobiety wołają Agata Nadrowska przy akompaniamencie Przemysława Maćkowiaka. W wierszu Modlitwa natomiast Andrzej Młynarczyk. W dniu obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych Sen o Ojczyźnie.
Tak blisko siebie, a jednak daleko, oddzieleni kratami, jakby górą rzeką. Bezdrożną pustką, nieprzebytym morzem, tu zakochani wabią się przestworzem. I głos dolata jakby z krańców świata, z ponurej celi ciemnego więzienia, pełen tęsknoty i pełen znaczenia. Tak blisko siebie, a jednak daleko, oddzieleni kratami, jakby górą rzeką. Bezdrożną pustką, nieprzebytym morzem, tu zakochani wabią się przestworzem. Już wszystkie okna, piętra na przemiany, Wołają głośno kochana, kochany. Noc ustępując, jakby czar rozsnuła tęsknotę miłości, najtkliwszą czułość. A świt te czary na okiennych kratach chwyta i wiąże, splata i rozplata. Tak rwie się życie z ciemnej cieśni grobu i na śmierć szuka jakiegoś sposobu. Gdy się wolności nie może doczekać, próbuje przemóc i trumienne wieka.
Bogurodzico, Tyś świadkiem mej woli. W boleści serca ze łzami Cię proszę, daj nam cierpliwość, ulec boskiej woli. Smutek jest ciężki, niech go mężnie znoszę. Nieraz ja Twojej doznałem pomocy, pociechy w smutku i wsparcia w potrzebie. O Matko, podnieś łaskawie powieki i racz wysłuchać, kiedy błagam Ciebie. Wszak wiesz, co boleść, o Matko jedyna. Ty siedem mieczy w swoim łonie miała, kiedyś na krzyżu zobaczyła Syna. Chciejże nam w smutku stanąć ku obronie. Spojrzyj, o Mario, na żal, nie na winy. Spojrzyj na serca w smutku zamroczone. Dopomóż dzisiaj i w śmierci godzinie niechaj nasze nadzieje będą uiszczone.
Drodzy mieszkańcy, szanowni goście, słowa, na które zapewne Państwo najbardziej dzisiaj czekają. Szanowni Państwo, przemówienie prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy. Panie prezydencie, zapraszam.
Szanowny Panie Ministrze, Panie Wojewodo, Szanowni Państwo Posłowie, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowny Panie Przewodniczący Rady Miejskiej, Szanowni Panowie Burmistrzowie i Wójtowie gmin z powiatu, ale także z okolic, wszyscy drodzy zgromadzeni Państwo. Przede wszystkim jestem tutaj po to, by Państwu podziękować. Podziękować i mieszkańcom Rawicza, podziękować władzom samorządowym, miejskim i powiatowym za pamięć. Za pamięć, która jest pamięcią trudną dla miasta. Bo tak jak powiedział przed momentem pan burmistrz, ten zakład karny będący w latach 1945-1956 centralnym więzieniem w Rawiczu, to czarna wyrwa w polskich duszach. To właśnie przez tamto miejsce Rawicz w wielu rodzinach w Polsce wspominany jest dzisiaj z drżeniem, bo ludzie przeżyli tu koszmar. Ale wy pamiętacie. Pamiętacie i czcicie tą pamięć o tamtym cierpieniu, o tamtych ludziach, o bohaterach tamtych dni, o żołnierzach niezłomnych, o drugiej konspiracji, o podziemiu niepodległościowym, o wspomnianym tu dzisiaj podpułkowniku Łukaszu Cieplińskim, prezesie czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, którego rocznica śmierci wraz z jego towarzyszami broni wyznacza Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych 1 marca każdego roku od czasu, kiedy pan prezydent profesor Lech Kaczyński wyszedł z tą inicjatywą ustawodawczą.
A przecież podpułkownik Łukasz Ciepliński, choć nie zginął w Rawiczu, także był z Rawiczem związany, bo był rawickim kadetem. I to jest właśnie ta wielka historia Rawicza. Historia, która w moim przekonaniu właśnie powoduje, że pamiętacie. To historia Rawicza i ziemi rawickiej, której mieszkańcy walczyli o to, by być w Polsce, by ta ziemia była częścią Rzeczypospolitej w 1918, 19 aż do 20 roku, aż do 17 stycznia 1920 roku, kiedy ostatecznie zdecydowano, że Rawicz był polskim miastem, był częścią II Rzeczypospolitej, tej odrodzonej, tej zmartwychwstałej, tej dumnej, o którą wcześniej walczyły pokolenia w kolejnych powstaniach, także w Powstaniu Wielkopolskim, w którym tu właśnie, na ziemi rawickiej walczono najdłużej i najciężej, po to, by była ona częścią Rzeczypospolitej. To jest wasza wielka historia, za którą ja jako prezydent Rzeczypospolitej dzisiaj z dumą stojąc tutaj, po panu prezydencie Mościckim, który tu był w 1929 roku, za którą ja wam z całego serca dziękuję. Bo to ona jest właśnie podstawą tej pamięci, tego, że mimo iż te czarne lata są dla was jako rawiczan także latami trudnymi, to pamiętacie o tych, którzy tutaj cierpieli w waszym mieście, w tej jego części. Tak jak Kazimierz Pużak, którego czciliśmy dzisiaj pod tablicą, którą wy zainstalowaliście, która powstała dzięki waszej inicjatywie, która pokazuje, że to właśnie wy chcecie pamiętać. Wyjątkowo trudny dla komunistów człowiek, dlatego go zabili, bo on wprawdzie zmarł, jak mówią świadkowie, ale tak naprawdę został zabity, bo był poniżany i katowany przez komunistycznych oprawców.
Wiecie dlaczego? Bo był bardzo niewygodny. Był często dużo bardziej niewygodny niż ci żołnierze niezłomni, którzy walczyli z bronią w ręku. Był bardzo niewygodny, bo był politykiem polskiej lewicy. Był socjalistą. Razem z Józefem Piłsudskim zakładał PPS, frakcję rewolucyjną, w 1906 roku. Razem walczył o niepodległą Polskę. I walczył o tą niepodległą Polskę do samego końca. Także wtedy, po II wojnie światowej, dalej walczył o niepodległą Polskę. Mówił do swoich współwięźniów, katowany, poniżany, bity, kiedy wracał do celi, mówił do nich: tylko się nie dajcie sprzedać. Służcie niepodległej Polsce. Mimo że teoretycznie przyszli komuniści, a więc niby lewica, to on nie takiej socjalistycznej Polski chciał. On chciał Polski wolnej, niepodległej, suwerennej, sprawiedliwej, uczciwej. Takiej, w której jako ludzie wolni będą mogli żyć jej obywatele. Takiej, która będzie Polską równych szans dla wszystkich. O taką Polskę walczył. O taką Polskę się starał także wtedy, kiedy w II Rzeczypospolitej prowadził swoją działalność polityczną. Jako minister, sekretarz stanu, jako poseł przez wiele, wiele lat. Jako działacz Polskiego Państwa Podziemnego przez cały okres II wojny światowej. Tu zabity przez komunistów, polski lewicowiec, ale i państwowiec, ale i niepodległościowiec. O jakże to jest symboliczne. I to jest, proszę Państwa, właśnie ten fundament, o którym wy pamiętacie i który wy tutaj budujecie, który wzmacniacie w ten sposób tą pamięcią, a który jest tak niezwykle ważny. Bo ta historia tych, którzy walczyli o suwerenną, niepodległą, sprawiedliwą Polskę i ginęli za nią, jest fundamentem naszego państwa. Im będzie, wierzę w to głęboko, fundamentem coraz silniejszej Polski, bo jest fundamentem niezwykle mocnym. Za to umacnianie tego fundamentu Ogromnie wam dziękuję. To na tym fundamencie właśnie budujemy pamięć i świadomość kolejnych pokoleń, młodych ludzi, że musimy być dumni z naszej ojczyzny, że musimy naszą ojczyznę budować, że musimy czynić wszystko, by tak jak chcieli nasi pradziadkowie, dziadkowie i ojcowie, by była Polską silną, Polską niepodległą, suwerenną i sprawiedliwą dla wszystkich swoich obywateli, Polską równych szans. Czyli właśnie inną zupełnie niż chcieli komuniści. By nie była wyłącznie Polską jakiejś wąskiej elity, która uważa, że może więcej niż inni. Tylko by była równa dla wszystkich swoich obywateli. Tak, żeby prawo jednakowo wszystkich traktowało i wszyscy byli wobec niego równi. To niezwykle ważne, bo na tym właśnie polega silne państwo, które jest silne swoimi instytucjami. A instytucje są silne wtedy, kiedy mają autorytet. Autorytet społeczny, a nie tylko wynikający z tego, że elity tych instytucji dobrze się czują. Bo państwo elit nie jest państwem obywatelskim, tylko jest państwem zawłaszczonym przez wąskie grupy, które zapewniły sobie wyjątkowe w stosunku do innych przywileje i które czasem są zupełnie oderwane od rzeczywistych problemów społecznych i od tego, za jakie pieniądze tak naprawdę trzeba żyć na prowincji, jak mówią, czyli poza wielkimi miastami. Szanowni Państwo, mnie tak samo jak Państwu zależy na tej właśnie Polsce równych szans. Polska równych szans oznacza również Polskę równego rozwoju. Nie tylko zrównoważonego w tym znaczeniu także dbałości o środowisko naturalne, ale równego, czyli takiego, gdzie pieniądze są rozdzielane w sposób równy i proporcjonalny, gdzie w tych regionach, gdzie sytuacja jest trudniejsza, są lokowane większe inwestycje po to, by te możliwości życiowe zostały wyrównane. Państwo jesteście Wielkopolanami, macie tą głęboką tradycję Starania się o solidny biznes, o solidne właśnie podstawy, o to, by budować swoją przyszłość i przyszłość swoich rodzin na porządnym fundamencie. To jest wtopione w tutejszą kulturę, to jest wtopione w mentalność wielkopolską. To bardzo dobrze, bo przez to właśnie Wielkopolska jest jednym z najlepiej rozwiniętych regionów naszego kraju. I dziękuję wam za to, że jesteście dumni z tego, skąd jesteście, bo to niezwykle ważne. Wspomniał pan burmistrz dziś przed momentem także o pani Anicie Włodarczyk. Tak, to jest właśnie przykład osoby niezwykłej, osoby dumnej z tego, że jest Polką, z tego, że jest reprezentantką Polski, osoby, która uważa, że nie ma granic, których nie można pokonać ciężką pracą, wysiłkiem i przekonaniem, że się zwycięży. Niech ona będzie współczesną bohaterką dla młodzieży Rawicza, bo Anita na to zasługuje. Dziękuję, że pamiętacie o bohaterach, którzy walczyli o wolną i suwerenną Rzeczpospolitą. I dziękuję także, że współczesnych swoich bohaterów macie. Chciałbym, żebyście zawsze pamiętali o swoim mieście. Chciałbym, żebyście nawet wtedy, jeżeli z niego wyjedziecie, wyjechali tylko na pewien czas i wrócili, po to, żeby budować tutaj swoją przyszłość, budując zarazem pomyślność Rzeczypospolitej. Bo oni, ci, którzy za tą Rzeczpospolitą ginęli, umierali, cierpieli także tutaj, w rawickim więzieniu, tego właśnie by chcieli, żebyśmy my dzisiaj, ich wnuki, takimi właśnie ludźmi byli. Że jeżeli nie musimy walczyć z bronią w ręku o Polskę, jeżeli nie musimy się bać, że ktoś nas uwięzi, to żebyśmy wszystkie swoje siły, zdolności i tą całą wielką energię, którą oni wsadzali w to, żeby odzyskać niepodległość i wolność, żebyśmy my ją angażowali w budowanie silnej Polski. Takiej Polski, żeby dobrze się w niej żyło naszym dzieciom i naszym wnukom. Tego wam wszystkim, sobie i wszystkim naszym rodakom w ten przeddzień Narodowego Dnia Żołnierzy Niezłomnych, żołnierzy wolnej, suwerennej, niepodległej Polski, którzy nieśli ją w sobie do samego końca. Tego wam i sobie życzę. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, obywatelski Rawicz dziękuję za te słowa. Serdecznie zapraszam pana prezydenta do bezpośredniego kontaktu z mieszkańcami.
W zasadzie to już
Dziękujemy.